Kurwa, kiedy lenistwo, brak ruchu, objadanie się, zaleganie na kanapie zostało nie tylko akceptowalne, natomiast gloryfikowane? W którym momencie popełniliśmy błąd, bijąc brawo tym leniwym, natomiast szykanując tych, którzy tyrają? Akceptacja siebie w momencie, kiedy dajesz z siebie wszystko, dbasz o swoje ciało, o swoją świątynię, zdrowie, którym emanujesz, jest właściwym i zdrowym podejściem. Jeżeli akceptujesz to, że jako człowiek z wolnym wyborem, w kwiecie swoich sił, fizycznych możliwości bycia zdrowym, wybierasz mimo wszystko brak ruchu, używki, imprezy, fast foody, uzależnienie od cukru, od alkoholu, narkotyków. To jest twój wybór. Natomiast nie wmawiaj czternastolatkom na TikToku, że to jest normalne, dobre i zdrowe. Nie znam człowieka, który jest zdrowy, rusza się i je normalnie i nie wygląda dobrze. To jest fizycznie niemożliwe. Jeżeli ruszasz się i spożywasz mniej kalorii niż twój organizm spala, jesteś w formie. Jeżeli nie ruszasz się i objadasz się, no to ty jesz. To jest fizjologia człowieka. Nie zgadzam się z napiętnowaniem osób, które nie trenują i które nie są w formie. Ja sam jeszcze niedawno leżałem w depresji i nie miałem sił podnieść się z łóżka. I rozumiem to, są różne sytuacje w życiu. Natomiast bardzo wiele osób właśnie używa tej wymówki. Ja nie mam czasu, nie chce mi się. Jakoś większość ludzi ma czas na oglądanie seriali, na zjedzenie chipsów i tak dalej. Albo wymówka, że zdrowe odżywianie jest drogie. Ile kosztuje pizza? Ile kosztują burgery dzisiaj? Może ktoś mi wytłumaczy w komentarzach, dlaczego dzisiaj bycie leniwym i otyłym jest okej i trzeba akceptować siebie, body positivity. Natomiast osoby trenujące są tymi złymi narcyzami. O co tutaj chodzi?